Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego noża od chińskiej marki OK Knives. Tym razem jest to nóż automatyczny, model K zero jeden. Długość całkowita dwadzieścia dwa przecinek dwa centymetra, długość głowni dziewięć centymetrów, grubość głowni trzy milimetry. Stal to D dwa, czyli wysokostopowa stal narzędziowa o podwyższonej odporności na korozję, hartowana pomiędzy pięćdziesiąt dziewięć a sześćdziesiąt H R C. Wykończenie satyna i stonewash. Szlif płaski. Na głowni nazwa firmy OK i napis auto. Z drugiej strony nazwa stali D dwa. Rękojeść wykonana z aluminium w kolorze złotym, ale jest też dostępna wersja z czarną i zieloną rękojeścią. Teksturowanie. Otwieranie za pomocą przycisku. Bezpiecznik. Klips w kolorze czarnym. Otwór na linkę lub paracord. Podsumowując, pierwszy automat od marki OK Knives, sprężyna fajnie kopie. Bardzo przyjemny nóż, lekki, choć nie jest zbyt mały. Jedni lubią, inni nie. Ja akurat lubię automaty. Szybka akcja, użycie, zamykanie. Fajny automat w przyzwoitej cenie, jeden z moich ulubionych noży z oferty OK Knives. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.